Cześć, dzisiaj jeździmy w Karyes, 30 km od Sparty, tej legendarnej greckiej Sparty. I właśnie jedziemy sobie zrobić kółko po dość ciekawej trasie. Jest to zupełnie coś innego niż się spotyka w naszej części Europy, w naszej części świata. Jedna z dziwniejszych dla mnie rund, po których jeździłem. Jak widzicie, zaczyna się w centrum takiego małego miasteczka, takim asfaltowo-betonowym podjazdem. I tutaj na dzień dobry jest taka piękna ścianka. Tu jest, myślę, tak 25% to na pewno. To spokojnie. Jest to niestety bardzo krótkie. Mówię niestety, ponieważ zaraz kończy się beton i wjeżdża się w wąziutkiego singla, co zobaczycie. No i niestety właśnie ten betonowo-asfaltowy fragment, mimo że stromy, to jest na tyle krótki, że za bardzo nie pozwala się tu powyprzedzać, bo jest po prostu za szybki. Tu się dojeżdża może, nie wiem, w 20-30 sekund po starcie. I patrzcie teraz, co się dzieje. Ładujemy się w takie coś. Także ta trasa niestety jest koszmarem, koszmarem do wyprzedzania. Bo tutaj już w zasadzie jest to niewykonalne, a większość rundy właśnie leci po czymś takim. No ale jedziemy sobie. Tutaj podłoże, nie wiem jak to będzie widać na kamerze, się wydaje, że jest taka ziemia z trawką, ale wszędzie z tego wystają skałki, mniejsze lub większe, albo takie rzeczy jak tutaj. Także jest to ciekawe do jazdy i nie takie proste. O, w tym miejscu robi się pierwszy korek. Już to testowałem ostatnio, niestety. Także warto być z przodu po starcie. Tutaj też takie skałeczki, mniejsze, większe. Ogólnie cała ta część generalnie jest bardziej podjazdowa. Jest tu trochę takiego interwału, ale ogólnie rzecz biorąc cały czas teraz robimy wysokość i więcej tu się jedzie pod górę.
Kamienista nawierzchnia. Tutaj taki bardzo ciasny nawrót, 180. No i znowu kawałek po prostym. Właśnie z racji tego specyficznego podłoża bardzo fajnie tu się jeździ na szerokich oponach. Założyłem sobie dwa Wolfpacki Speed 2.4. Tak już startowałem w czwartek, bo pierwszy wyścig na tej trasie już za mną i pod względem sprzętowym było bardzo fajnie. W ogóle było bardzo fajnie. Właśnie pomijając niestety aspekt korków na pierwszym okrążeniu. Ale może jutro w niedzielę będzie lepiej. Trzymajmy za to wszyscy kciuki. Także tutaj full szeroki balon. To jest naprawdę fajne połączenie, bo jednak na dłuższą metę kręcenie po takich nierównościach po prostu jest upierdliwe i męczy. A my cały czas tak katujemy powoli, powoli do góry, aczkolwiek już jesteśmy blisko szczytu. Na pewno bliżej niż dalej. W czwartek była tutaj C1 w wyścigu C i rangi C1. Natomiast jutro mamy już HCK, czyli to jest naprawdę konkretna ranga zawodów, oczko niżej pod Pucharem Świata. Także jest okazja, żeby nałapać sporo punktów, jeśli dobrze pojadę, ale liczę, że tak będzie. No i tutaj kolejna taka skalista sekcja i tu najlepiej jest właśnie przyciąć to sobie wąsko. Jest najpłynniej. Trochę takiego zapychacza, jak na przełajach tutaj troszkę. Poza tym, że skałki wystają. Na przełajach raczej skałek nie ma. O. I trochę teraz w końcu robi się z góry. Także fajnie.
Natomiast z bólem serca stwierdzam, że no wiele zjazdów tutaj nie ma. Aczkolwiek jest trochę takich, nazwijmy to, flowowych sekcji. Właśnie teraz się taka zaczyna. Tutaj trzeba uważać, leżą takie luźne kamienie na wyjściu. No i pozjeżdżali. To teraz znowu trochę do góry. Bo w oficjalnym przewodniku, jakby, nie wiem, w takim regulaminie, zwał jak zwał, podają, że tu jest 230 metrów przewyższenia na rundzie. Wydaje mi się, że jest to możliwe. 200 to myślę, że spokojnie. Może nawet rzeczywiście więcej, bo naprawdę no jest tu sporo piłowania. Jest dużo takich stromych podjazdów. Nie tylko tutaj po trawie, ale właśnie po asfalcie. Tymczasem kolejny zjazd i mostek. Tutaj przejeżdżamy koło początku rundy. Jest dwustronny boks techniczny. Bardzo krótki. Także trzeba się śpieszyć, żeby się napić czy coś. No i dla odmiany zgadnijcie co. Oczywiście jedziemy do góry. Tu też jest jeden z niewielu fragmentów, gdzie się można coś wyprzedzić. Tak naprawdę. I kolejna śmieszna sprawa, bo na odprawie technicznej Jak nam robili prezentację w PowerPoincie, to pan sędzia UCI zadowolony nam pokazał, że charakterystyka trasy jest taka, że tu jest bardzo szeroko, single tracka jest tak 15-20%, także jest dużo sposobności, żeby się wyprzedzać. Nawet mam screena z tego, to wam pokażę. To jest po prostu hit. Ja nie wiem, w jakiej oni rzeczywistości żyją, no ale trudno. 15-20% single tracka. Chyba 80-90. To na pewno jeśli chodzi o rozdział czasowy. I tutaj zobaczcie, na czym się traci najwięcej wysokości. Tam człowiek pół rundy się męczy, żeby tam wyjechać, podjechać, a potem to wszystko się traci w 10 sekund na takim szutrowym zjeździe na wprost. To mnie, powiem wam, boli przepotężnie, że właśnie jest dużo takiego podjeżdżania również po singlach, a potem ta wysokość tak naprawdę się marnuje. No ale niestety każdy ma tak samo. No tu jest jeszcze trochę takiego fajnego zjazdu, powiedzmy, aczkolwiek nie ma tego dużo. No i teraz kawał takiego właśnie podjazdu znowu po betonie. Już nazwijmy to ostatnia część rundy. Tutaj te betonowe płyty przechodzą na chwilę w taką kamienistą ścieżkę. Jest dość sztywniutko, nie ukrywam. Nawrotka.
I znowu wypadamy sobie na asfalt i jedziemy po miasteczku. Karyes. Tutaj po prawej piękne ruiny. Po lewej w sumie też. <laughs> Ogólnie ta miejscowość leży między 900 a 950 metrów nad poziomem morza. Także jest tu całkiem wysoko. Sparta, w której śpimy, leży na wysokości 200. Także tutaj się jedzie 30 km cały czas pod górę w zasadzie ze Sparty. Jest jeden taki długi podjazd. Podjazd, jak widzicie, ciągnie się też u nas. Sobie jedziemy dalej przez Karyes. Skutery zaparkowane. Pieski sobie chodzą. Tu nawet taśm nie ma, tylko strzałki jak na maratonie, żeby lokalesom nie przeszkadzać taśmami. No i teraz słuchajcie, prawie koniec się wydaje, dobra, już podjechaliśmy tym asfaltem. I co? I patrzcie. Znowu taki prostacki zjazd po betonie. No naprawdę, moje serce na tym odcinku krwawi. Jak muszę to zjechać tylko po to, żeby, patrzcie, <laughs> znowu piłować po tym betonie do góry. Ach. Także dziwna trasa, bo składa się, ona jest taka zero-jedynkowa. Albo macie taki asfalt beton, albo macie kamienistego singla, na którym się nie da wyprzedzić, tylko sobie tak można jechać. I to by było fajne. Tylko problem jest z tym, że kolejność jest odwrotna. I po starcie najpierw masz tego singla przez 3/4 okrążenia, a dopiero na końcu okrążenia masz ten asfalt, masz takie podjazdy, gdzie się można powyprzedzać. To jest totalnie bez sensu. Ja nawet wiem, jakby to można zrobić lepiej. Tutaj, słuchajcie, jest ten moment, gdzie żeśmy przed chwilą zjeżdżali i można by zrobić taką rozbiegówkę, właśnie pociągnąć tam od samego dołu i wtedy to już byłoby na tyle długie, żeby się można rozjechać. No a tak jest jak jest, no ale cóż, tak się robi wyścigi w Grecji. No w każdym razie trzymajcie za mnie kciuki jutro, łapeczka w górę, jak się podobało i widzimy się w następnym filmie. Na razie.